Rok dwa tysiące dwudziesty piąty już za nami. Czas więc zrobić krótkie podsumowanie. Będzie to podsumowanie, w którym pokażę dwanaście najciekawszych monet, które udało mi się dołożyć do mojego zbioru właśnie w ubiegłym roku. Odniosę się również do aktualnej sytuacji panującej na rynku srebra, złota i generalnie numizmatyki. Zapraszam Was na ten materiał. A jako że film publikuję pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, chciałem Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Słuchajcie, dużo szczęścia, dużo zdrowia, dużo sukcesów w życiu zawodowym i prywatnym właśnie w tym nowym roku. Dla osób budujących swoje kolekcje numizmatyczne samych udanych zakupów, samych rzadkich roczników i samych najlepszych stanów, a dla osób inwestujących w metale szlachetne samych udanych inwestycji i wysokich zwrotów. Słuchajcie, i właśnie wysokie zwroty. Mamy tutaj monety złote, srebrne. One są troszeczkę wymieszane. To jest dwanaście monet, które ja wybrałem, które dla mnie są najciekawszymi zakupami właśnie z ubiegłego roku. Są położone w sposób przypadkowy, tutaj kolejność nie ma znaczenia, nie są położone chronologicznie, jeżeli chodzi o wartość czy o daty. Przypadkowo. Natomiast mamy złoto, mamy srebro. Złoto i srebro w dwa tysiące dwudziestym piątym roku no, błyszczały bardzo mocno. Najpierw złoto zaliczyło bardzo mocny wzrost, a końcówka tego roku należała zdecydowanie do srebra. Kto kupował srebrne monety w okolicach trzydziestu dolarów na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, no to pod koniec tego roku mieliśmy cenę, czy mamy aktualnie ceny sięgające siedemdziesięciu, a byliśmy i przy osiemdziesięciu dolarach, więc wzrosty są naprawdę imponujące. Co będzie dalej? Zobaczymy. Ja zawsze w swoich filmach mówię, że zalecam mimo wszystko ostrożność przy tak gwałtownych wzrostach. I tak jestem świadom fundamentów, mam też srebro u siebie w swoim stosie inwestycyjnym, ale nie chciałbym tutaj teraz wchodzić w detale, co jest przyczyną tych wzrostów. Dostałem jeden z komentarzy, pod jednym z filmem dostałem komentarz dotyczący tego, że nie jestem świadom, co się dzieje na rynku srebra. No słuchajcie, no ja jestem świadom, ale też nie chcę się na srebro tylko i wyłącznie zamykać. Jeżeli chcecie posłuchać o mojej, właśnie o moich ruchach związanych z wzrostem ceny srebra, zapraszam Was do moich poprzednich filmów. Mówiłem na ten temat dosyć sporo. A teraz przejdźmy sobie już od razu do tego, co prezentuję. I słuchajcie, zaczniemy sobie od monety złotej. I to jest moneta, którą ja kupowałem na początku tego roku. To jest czterdzieści franków, Ludwik Filip pierwszy. Moneta złota, próby dziewięćset, dwanaście i pół grama, złoto. No i słuchajcie, płaciłem za tą monetę cztery tysiące czterysta czterdzieści, pamiętam taką, taką okrągłą, można powiedzieć, kwotę.
Wydawało mi się wtedy, że jest to drogo. No patrząc dzisiaj, gdy takie monety tylko i wyłącznie licząc cenę skupu gdzieś w granicach pięć tysięcy osiemset, no to wydaje mi się, że cena była całkiem, całkiem taka. czterdziestofrankówka tysiąc osiemset trzydziesty trzeci dołączyła na początku tego roku i ona jest dla mnie o tyle istotna, że właśnie kupując ją miałem spore obawy, czy czasem zbyt mocno nie przepłaciłem, a czas pokazał, że był to całkiem udany zakup. Więc takie czterdzieści franków to jest pierwsza moneta, która na mojej dwunastce się znalazła. Kolejna moneta, słuchajcie, to jest korona Wielka Brytania, Edward siódmy, tysiąc dziewięćset drugi rok. Mamy tutaj srebro, próba dziewięćset dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem przecinek dwadzieścia osiem grama. I tą monetę kupiłem ze względu na stan. Zwróćcie uwagę, jak piękny detal, jak piękna patyna. Generalnie moneta prezentuje się rewelacyjnie i postanowiłem sobie zbudować właśnie wizerunkami kolekcję monet brytyjskich z wieku dziewiętnastego, początku dwudziestego. I ten Edward jest właśnie jedną z monet z tej kolekcji. Zwróćcie uwagę, jak tutaj pięknie prezentuje się święty Jerzy i smok, jak wyglądają detale. No jak dla mnie, zwłaszcza tutaj właśnie wizerunek świętego Jerzego, moneta rewelacyjna. Taka piękna korona do zbioru dołączyła. Kolejna moneta i tutaj widzicie, że dosyć mocno zróżnicowany jest ten zbiór, jeżeli chodzi o tematykę. I to też odwzorowuje moje podejście do budowania kolekcji w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. To znaczy ja przestałem się skupiać na jakichś wybranych tematach i zacząłem trochę eksperymentować, trochę szukać, co, jak ten zbiór może wyglądać. No i między innymi taki grosik do mojego zbioru dołączył. To jest grosz z roku tysiąc pięćset siedemdziesiątego dziewiątego. Jest to grosz gdański, Stefan Batory. I słuchajcie, to jest moneta, którą postanowiłem dołożyć ze względu na to, że chcę sobie zbudować przekrojową kolekcję monet Polski Królewskiej. Mówiąc przekrojowo, mam na myśli kilka y, różnych nominałów danego władcy właśnie z jego portretami. I taki grosik właśnie do tej kolekcji dołączył. No, przykładowo do tej pory miałem na przykład dwadzieścia czy tam pięćdziesiąt półtoraków monet tanich, ale wszystkie wyglądają tak samo. Ja na początku tego roku stwierdziłem, że przebuduję ten zbiór, troszeczkę właśnie tych monet, które w sposób jednakowy wyglądają, jak na przykład półtoraki czy, czy trojaki, gdzieś powymieniałem i zdecydowałem na właśnie takie urozmaicanie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Mam też monety Zygmunta drugiego Augusta. Pokażę Wam, myślę, w najbliższym czasie, w jakim kierunku to wszystko zmierza. Kolejna moneta i jedyna tutaj z tych monet na tacce w gradingu to jest dwadzieścia złotych tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty rok. Bolesław Chrobry w nocie M S sześćdziesiąt dwa. I słuchajcie, ja generalnie monet w gradingu unikam. Natomiast ta moneta ze względu raz na swoją wartość, dwa na stan, uważam, że zakup jej w gradingu był ruchem dosyć dobrym. Zwłaszcza, że patrząc po tym, ile za nią dałem, no to można powiedzieć, że pudełko było w gratisie. Bardzo fajna moneta z dwóch powodów dla mnie. Raz, że jest to kolejny wizerunek, czy kolejny typ monety do monet drugiej R P, a dwa, że jest to dwudziestka w standardzie łacińskiej Unii Monetarnej, czyli mamy tutaj sześć przecinek czterdzieści pięć grama, złoto, próba dziewięćset. Bardzo ładny Bolesław Chrobry. Kolejna moneta, moneta w rozmiarze talara, ale konkretnie jest to osiem reali, tysiąc osiemset trzydziesty siódmy rok, Cusco, południowy Peru. I kupiłem tą monetę ze względu na wizerunki, które są na tej monecie przedstawione. Z jednej strony mamy piękne słońce Peru, kto kojarzy jeszcze to określenie, a z drugiej strony rewelacyjnie wyglądającą monetę. Mamy tutaj zamek, wulkan, róg obfitości, w tle statek. No pięknie się to prezentuje. Te monety ośmiorealowe w ostatnim czasie dosyć mocno zaczynają mnie no, kusić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Generalnie yy, troszeczkę poszerzam, bo do tej pory skupiałem się głównie na piątkach Łacińskiej Unii Monetarnej, natomiast tam doszedłem, można powiedzieć, do pewnej ściany i zaczynam sobie poszerzać i wyszukiwać właśnie takich ciekawszych monet, dużych, srebrnych, które gdzieś da się do kolekcji dołożyć, ale żeby one nie kosztowały tyle, co talary polskie. O tym za chwilę więcej. Słuchajcie, kolejna moneta i tutaj znowu przeskakujemy do zupełnie innej epoki. Mamy tutaj antyczny Rzym. Jest to sesterc Aleksander Sewer. Moneta datowana na pomiędzy lata dwieście dwadzieścia dwa i dwieście trzydzieści pięć naszej ery. Piękny kawałek brązu. Ciężka moneta, dwadzieścia pięć gramów ponad. Ona ma tutaj takie ślady korozji, natomiast detal, jak widzicie, na tej monecie jest naprawdę bardzo ładny. Ja za tą monetę dałem dwieście złotych i wydaje mi się, że za jak, jak na monetę, która jest naprawdę fajnym kawałkiem historii, no to całkiem, całkiem ciekawie. Kolejna moneta i tutaj słuchajcie, pierwsza dopiero, jak widzicie, jest, jesteśmy na monecie numer siedem i to jest pierwsza moneta, która jest w standardzie Łacińskiej Unii Monetarnej, w standardzie piątek, który ja u siebie y, zbieram. Natomiast no po prostu mam tych piątek na tyle, że w tej chwili coraz trudniej dołożyć coś nowego do zbioru, ponieważ monety, których mi brakuje, kosztują no sporo.
A stany, wymiana tych monet na ładniejsze stany, no też wiąże się z dosyć, dosyć dużymi wydatkami. Więc ja sobie powoli ten zbiór buduję i o ile na początku on bardzo mocno żył, coraz to nowe monety pojawiały się w zbiorze, można powiedzieć, co chwilę, no to tak teraz coraz trudniej mi do zbioru coś fajnego dołożyć. No ale w tym roku między innymi, bo nie jest to jedyna, ale tą zdecydowałem się pojawi, pokazać na tym zestawieniu, trafiła taka pięciolirówka. To jest pięćdziesięciolecie Królestwa Włoch. Zobaczcie, jak pięknie ta moneta się prezentuje. Był o tej monecie materiał u mnie na kanale, więc zapraszam. Nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły. Powiem tylko, że ta moneta to dwadzieścia pięć gramów, srebro próba dziewięćset, średnica trzydzieści siedem milimetrów i jest to moneta z roku tysiąc dziewięćset jedenastego, Wiktor Emanuel trzeci, Włochy. Idziemy dalej. Wspomniałem przed chwilą, że talary polskie, no to jednak jest wydatek spory. Ja planowałem, słuchajcie, w tym roku kupić talara, znaczy w tym, mam na myśli dwa tysiące dwudziesty piąty. Natomiast w trakcie gdzieś udziału w kilku aukcjach i obserwowania cen, no zweryfikowałem, stwierdziłem, że nie będę w to wchodził. Generalnie, żeby kupić ładnego talara, trzeba wydać minimum kilkanaście tysięcy złotych. I dla mnie byłby to wydatek na tyle duży, że no musiałbym na dosyć długo wstrzymać i się z zakupami i nie dokładać niczego do kolekcji. Ta kolekcja była, stałaby się troszeczkę taka martwa, mo-, można by powiedzieć. To jest raz, a dwa, że tak droga moneta, ja powiem Wam szczerze, że lubię mieć taką świadomość, że mam gdzieś pomysł, co zrobić z monetami, które u mnie w zbiorze są, jeżeli w-, zajdzie taka potrzeba, nie wiem, wymiany bądź sprzedaży. Natomiast w przypadku takiego talara, no to sprawa jest już trudniejsza, bo chyba jeżeli chodzi o sprzedaż, zostają tylko domy aukcyjne, a to wiąże się z czasem, wiąże się z opłatami, więc póki co stwierdziłem, że talar polski to jednak moneta poza moim zasięgiem i skupiłem się na monetach zagranicznych, ale też w rozmiarze talara. No i tutaj mamy przykład tysiąc sześćset dziewięćdziesiąty czwarty, końcówka siedemnastego wieku, talar bawarski z pięknym wizerunkiem Matki Boskiej i Dzieciątka. To jest Maksymilian Emanuel w bardzo ładnym stanie. Tutaj posiada uszkodzenie, takie wykruszenie blachy, ale generalnie prezencja monety jest rewelacyjna. I myślę, że w tym kolejnym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, czy w zasadzie już bieżącym, będę sobie właśnie na jakieś takie talarki niemieckie, czy może austriackie polował i gdzieś powoli zastanawiał się, jak taką kolekcję ukierować. Taki talarek. Kolejna moneta. I słuchajcie, to jest moneta już bardziej współczesna.
tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok, pięć peso, Meksyk, południowa linia kolejowa. I ta moneta znalazła się w tym zestawieniu ze względu na to, że kupiłem ją w zasadzie lekko poniżej wartości srebra. Dałem za nią osiemdziesiąt pięć złotych w przeliczeniu, a jest to moneta, która, no myślę, kosztuje spokojnie sto, ale euro, a nie złotych, więc był to zakup bardzo udany. Raz, że polowałem na tą monetę, ale chciałem ją właśnie kupić nie przepłacając. No i dwa, że stan jest naprawdę ładny, podoba mi się ta moneta, jestem zadowolony, że coś takiego do mojego zbioru dołączyło. Ja mam z monet meksykańskich całkiem sporo, większość z nich kupowanych właśnie w cenie samego srebra. Powiem Wam tylko, że w momencie, gdy nagrywam ten materiał, to cena srebra za gram czystego srebra, no to jest gdzieś chyba osiem trzydzieści czy osiem pięćdziesiąt, jakoś tak, a tą monetę kupowałem w przeliczeniu za cztery czterdzieści, więc jak widzicie całkiem udany zakup i był to zakup już z drugiej połowy dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kolejna moneta to moneta z Królestwa Kongresowego. Mamy tutaj półtorej rubla i dziesięć złotych, tysiąc osiemset trzydziesty piąty rok. I tak jak już Wam tutaj wcześniej pokazałem, i to zresztą chyba widać na tej tacce, że gdzieś sobie dokładam do zbioru duże srebrne monety. No i stwierdziłem, że warto by było mieć taki właśnie polski akcent, dwunominałową monetę z wieku dziewiętnastego. Generalnie, jeżeli chodzi o wiek dziewiętnasty, no to trudno jest o monety polskie z oczywistych względów, natomiast no tutaj ta jest całkiem, całkiem ciekawa. Duże sreberko, bardzo ładne, ładnie to wygląda. Taka monetka do zbioru dołączyła, aczkolwiek powiem Wam szczerze, zastanawiam się, czy dołożyć kolejne nominały, czyli mniejsze, nie wiem, piątkę, dwójkę. Dajcie mi znać w komentarzu, czy Wy tego typu monety zbieracie i co o nich myślicie. Myślę, że jest to dobry moment również, żeby poprosić Was o komentarz i subskrypcję, jeżeli film, który dla Was przygotowałem, Wam się podoba. Idziemy dalej. Słuchajcie, kolejna moneta, tym razem tysiąc osiemset piętnasty rok, małe sreberko, pięć gramów srebro, próba dziewięćset. I to jest druga żona Napoleona Bonaparte, Maria Luiza, moneta z Parmy. Jest to zakup wiosenny na giełdzie w Łodzi, tą monetę kupiłem i stan tej monety, zobaczcie, naprawdę rewelacyjny. Ona jest prawdopodobnie umyta, bo ten połysk jest taki nienaturalny, ale generalnie detal, prezencja ogólna, patyna, no powodują, że ta moneta jest jak dla mnie rewelacyjna. Taka piękna jednolirówka właśnie zasiliła moją kolekcję i jestem z tego powodu bardzo zadowolony.
Tak to wygląda. No i słuchajcie, na koniec ostatnia moneta, ale tak jak powiedziałem, kolejność przypadkowa wcale nie znaczy, że ta moneta jest najmniej ważna, ale ona chyba z tych wszystkich monet tutaj wystawionych jest najtańsza. To jest moneta, za którą zapłaciłem trzydzieści złotych i też jak sobie prześledzicie filmy z początku tego roku, no to właśnie pokazywałem Wam sporo takich fajnych monet z Cesarstwa Rzymskiego. Tutaj konkretnie czwarty wiek. I ta moneta, tutaj przedstawienie żołnierza przebijającego włócznią wroga. Tutaj jest wróg przewrócony, jest koń również i rycerz, czy rycerz, żołnierz przebijający go włócznią. No wiadomo, bez takiej trochę instrukcji, jak to odczytać, to człowiek musi się wielu rzeczy domyślać. Natomiast ta moneta znalazła się w tym zestawieniu, ponieważ właśnie z początkiem roku kupiłem całą grupę takich monet i powiem Wam, dało mi sporo frajdy, jeżeli chodzi o właśnie odszyfrowywanie tych znaków, naukę, co dane elementy, dana symbolika na tych monetach oznacza, jak zapisywano tytulaturę władców. Zaskoczyło mnie również, że jak człowiek zdobędzie chociażby podstawową wiedzę na temat tych monet, no to potem identyfikacja takich monet czy odczytanie ich jest naprawdę, naprawdę prosta. Więc taka fajna rzymska monetka kosztująca niskie kilkadziesiąt złotych zamyka zbiorek dwunastu najciekawszych monet, które w tym ubiegłym roku udało mi się kupić. I słuchajcie, tak krótko podsumowując, był to rok bardzo intensywny, jeżeli chodzi o rozbudowę czy modyfikację mojej kolekcji. Sporo monet do kolekcji trafiło, ale sporo również z tej kolekcji wyszło w świat. Mówiąc to, mam na myśli, że sporo monet, które miałem, po prostu powymieniałem na nowe monety, które u mnie się znalazły. Powymieniałem również troszeczkę srebra historycznego, to znaczy mając jakiś, jakąś opcję ciekawego zakupu, starałem się, jeżeli oczywiście się tylko dało, robić to w miarę bezgotówkowo, wymieniać po prostu to, co już mi zalegało, to, co było w zbiorze niepotrzebne, na nowe rzeczy. Mój zbiór jest stosunkowo nowy, bo ja go buduję mniej więcej od dwa tysiące dziewiętnastego roku, od drugiej połowy, ale mimo wszystko troszeczkę tych monet już się uzbierało i można było go, <clears throat> jak to się mówi, przewietrzyć i nowe rzeczy do zbioru dołożyć. Rok ten był również niezmiernie intensywny z punktu widzenia zmian, w, jeżeli chodzi o ceny metali szlachetnych, to co powiedziałem na początku tego filmu. Słuchajcie, jest sporo monet, no chociażby tutaj ten Meksyk jest dobrym przykładem, gdzie chcemy kupić ładną monetę i w zasadzie cena tej monety kształtuje się tak, jak srebro w niej zawarte. Ta może, tak jak powiedziałem, jest dobrze kupiona moim zdaniem, natomiast sporo innych monet meksykańskich właśnie byłoby, no źle, źle powiedziałem, tutaj jest to zły przykład, bo ta moneta kosztuje zdecydowanie więcej, ja ją okazyjnie kupiłem, natomiast gdybym tutaj położył na przykład Indianina, czy, czy inne monety z Hidalgo, to byłby lepszy przykład, gdzie no monety kupujecie za tyle, za ile srebro. Teraz budowanie takiej kolekcji monet tanich, monet w cenie kruszcu jest fajne, natomiast po tak dużych wzrostach ceny srebra nagle okazuje się, że monety te bardzo mocno zdrożały, więc ja powiem Wam szczerze, wcale aż tak bardzo nie cieszę się z tego powodu, że tak duże wzrosty ceny srebra mieliśmy. No i teraz jak to będzie wyglądało w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? No ja powiem Wam szczerze, zamierzam dalej powoli sobie rozbudowywać swój zbiorek. Będę się rozglądał za dużymi monetami rozmiaru talarowego, jak chociażby tutaj przykład tej Bawarii, czy chociażby takie osiem realów. Zobaczymy, jak będzie z takimi monetami tanimi, jeżeli chodzi o srebro. Na pewno będę czegoś wyszukiwał, natomiast na chwilę obecną wstrzymuję się z zakupami czy to złota, czy srebra czysto inwestycyjnie. Uważam, że trzeba troszeczkę przeczekać tę dużą zmienność, którą mamy w ostatnim czasie. Zobaczymy, jak będzie, jak będzie dalej. A jeżeli chcecie zobaczyć, co, jakie działania postanowiłem podjąć w związku z ostatnimi, z ostatnim wzrostem ceny srebra, zapraszam Was do tego filmu, który Wam się o tutaj u góry powinien w tej chwili wyświetlić. A w tym materiale to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję. Jeszcze raz powtarzam życzenia wszystkiego najlepszego w nowym roku i zapraszam Was na kolejne filmy. Dzięki. Cześć.